Alleluja.
Alleluja, Alleluja,
Czuwajcie i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli stanąć przed Synem Człowieczym.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: w owe dni po wielkim ucisku słońce się zaćmi i księżyc nie da swego blasku. Gwiazdy będą padać z nieba i moce na niebie zostaną wstrząśnięte. Wówczas ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego w obłokach z wielką mocą i chwałą. Wtedy pośle on aniołów i zbierze swoich wybranych z czterech stron świata, od krańca ziemi aż do szczytu nieba. A od drzewa figowego uczcie się przez podobieństwo. Kiedy już jego gałąź nabiera soków i wypuszcza liście, poznacie, że blisko jest lato. Tak i wy, gdy ujrzycie, że to się dzieje, wiedzcie, że blisko jest, we drzwiach. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się to wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Lecz o dniu owym lub godzinie nikt nie wie, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko Ojciec. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Skoro zabrzmiał w naszej świątyni hymn Gaude Mater Polonia, myślę, że wszyscy zdaliśmy sobie sprawę, że dzisiejsza liturgia jest wyjątkowa. Każda liturgia, każda msza święta jest wyjątkowa, ale ta dzisiejsza kieruje nasze myśli i serca ku ojczyźnie. Mamy wszyscy jako chrześcijanie ojczyznę w niebie, do której wrócimy. Kiedyś nastąpi ten dzień, ten moment, ta chwila, kiedy Jezus zaprosi nas do ojczyzny wiecznej. Nie powinno to być dla nas powodem do strachu, powodem przerażenia, ale raczej pełnej nadziei, refleksji, że oto Bóg zaprosi nas w swoim miłosierdziu do bycia ze sobą. Pewnym obrazem tej ojczyzny wiecznej jest ojczyzna ziemska. Ojczyzna to nie tylko miejsce. Ojczyzna to ojcowizna. To wszystko, co całe wieki tradycji, dorobku dają nam, współczesnym. W takim sensie, moi drodzy, ojczyzna nie jest związana tylko z jednym miejscem. Jest związana z miejscem nad Wisłą, które jest nam bliskie, bo jest to nasza ojczyzna, tak. Ale część tej ojczyzny żyje w nas. Tam, gdzie biją polskie serca. Tam, gdzie słychać polski język. Tam, gdzie słychać modlitwy po polsku. I tam, gdzie Bóg uwielbiany jest, tak jak czynili to nasi przodkowie. W tym sensie, moi drodzy, dzisiejsza liturgia nabrała wielkiego znaczenia. Nie tylko znajdujemy się w tej bliskiej odległości czasowej od święta Niepodległości. Nadal dziękujemy Panu Bogu za wolność polską, za błogosławieństwo, ale również witamy w naszej parafii, która jest częścią, cząstką ojczyzny, wielkiego rodaka, człowieka, którego Bóg postawił na drogach siostry Faustyny, również wielkiej Polki, tej, której Bóg powierzył niezwykłe tajemnice swojego miłosierdzia.
I zobaczcie, jeśli już mówimy o miejscach, droga księdza Michała i siostry Faustyny przecina się w Wilnie, które jest miejscem szczególnym, bo jakże bardzo związanym z ojczyzną. Iluż wspaniałych polskich patriotów, artystów, pisarzy chodziło po wileńskich ulicach. Jak bardzo Bóg umiłował to miejsce, że właśnie tam postawił obraz, ikonę Matki Miłosierdzia, Pani Ostrobramskiej. I to właśnie stamtąd wyszła iskra, wyszło niezwykle przesłanie o tym, jak bardzo Bóg umiłował człowieka. To właśnie tam powstaje obraz, ikona Jezusa Miłosiernego. I to właśnie tam po raz pierwszy pojawia się w tradycji Kościoła modlitwa: Jezu, ufam Tobie. Wilno staje się dla każdego z nas miejscem szczególnym i mimo że dziś poza granicami Polski, jakże bardzo polskim i ważnym. Kochani, ksiądz doktor Michał Sopoćko w swojej pokorze, w swojej prostocie nie czuł się godny i przygotowany, aby być kierownikiem siostry Faustyny, wielkiej mistyczki. Stanął raczej w takiej prostocie i otwartości przed Bogiem, mówiąc, że nie podoła. A jednak Bóg w swoim miłosierdziu właśnie jego, nauczyciela z seminarium wileńskiego, wyznacza, aby stał się powiernikiem sekretarki Bożego Miłosierdzia. I można przypuszczać, że gdyby nie Sopoćko, wiele potoczyłoby się inaczej. To on słuchał spowiedzi siostry Faustyny, to on stawał się powiernikiem jej wizji, to on doradzał, to on prowadził. Bóg przez niego kształtował niezwykłe przesłanie. To on znalazł artystę, który namalował obraz i to on wreszcie już po śmierci siostry Faustyny, sam wygnany ze swojego ukochanego Wilna, osiadł w Białymstoku, poświęcając całe swoje życie na pracę nad orędziem Bożego Miłosierdzia.
Ksiądz Michał stał się świadkiem niezwykłego świadectwa, świadectwa siostry Faustyny. Niestrudzenie głosząc Boże miłosierdzie, poszukując w tradycji, w historii Kościoła, w księgach, w ojcach Kościoła i w niezwykłych pismach, odnajdywał potwierdzenie na wszystko, o czym siostra Faustyna mówiła i co zostało spisane. Dziś niezwykły świadek Bożego Miłosierdzia, ksiądz Michał, zawitał do naszej parafii. Pozostanie z nami w znaku relikwii. Jest to wielki zaszczyt dla nas, wielkie szczęście, wielkie błogosławieństwo. Albowiem kolejny człowiek, który wpłynął w Boży sposób, niezwykle łaskawy, miłosierny sposób na historię polskiego narodu, jest dziś z nami. Jest i pozostanie jako świadek niezwykłej historii, jako patriota, jako ten, który ukochał swój kraj, a w sposób szczególny został przez Boga postawiony w historii, na drodze, która uczyniła z Polski kraj niezwykły. Po raz kolejny w historii świata, po raz kolejny w historii całego wszechświata Bóg zechciał przemówić z polskiej ziemi. Moi drodzy, być może jest to piękna historia. Być może słuchamy tego jako pobożnego opowiadania. A jednak właśnie ci rodacy, ci Polacy, patrioci, mistycy polscy stawiają nam wielkie zadanie przed oczy. To my zostaliśmy postawieni na amerykańskiej ziemi. Dziś w bardzo piękny sposób symboliczny nasi drodzy weterani przynieśli jakże czcigodne flagi polską i amerykańską jako znak. Obok relikwiarza księdza Sopoćki, obok świętego Antoniego, naszego drogiego patrona Sybiraków, którzy jakże doświadczeni przez los stali się również świadkami polskiej historii i męczeństwa. I kochani, to jest zadanie dla nas, tu obecnych, dla naszych dzieci, dla naszej polskiej szkoły, dla nauczycieli, dla katechetów, dla naszej parafii. Stanowimy cząstkę naszej ojczyzny tu, w Ameryce.
Stanowimy cząstkę tego, co dla nas najcenniejsze. Nie pozwólmy, aby ktokolwiek i cokolwiek nam tę cząstkę odebrało. Nie pozwólmy, aby tradycja, aby język, aby to, co dla nas święte, kiedykolwiek zaginęło. I wreszcie nie pozwólmy, aby dzieło Bożego Miłosierdzia, któremu całe życie poświęciła siostra Faustyna, ksiądz Michał i wielu innych. Wspomnijmy chociażby świętego Jana Pawła II. Nie pozwólmy, aby to dzieło gdzieś rozmyło się wraz z biegiem czasu. To my jesteśmy świadkami tych wielkich cudów. I to w naszym życiu i przez nasze życie Bóg chce przemawiać do współczesnego człowieka. Prośmy zatem za wstawiennictwem naszego patrona, nowego, jednego z wielu wspaniałych patronów, których relikwie zdobią nasz ołtarz, którzy modlą się z nami. Prośmy za ich wstawiennictwem, aby ta parafia, to miejsce w Bridgeport w Connecticut stawało się coraz bardziej miejscem świętym, miejscem przemienianym przez Boże miłosierdzie, miejscem, które przygotowuje nas i wielu innych do Ojczyzny wiecznej, aby tak jak oni, abyśmy mogli dojść do Jezusa, naszego Pana. Niech Matka Miłosierdzia, Pani Ostrobramska, Królowa Polski, Czarna Madonna wspiera nas w tych wysiłkach i niech wyprasza obfite błogosławieństwo dla naszej Ojczyzny i dla nas. Amen.